Widzów Mistrzostw Polski Młodych Koni w Powożeniu w Łącku czekała prawdziwa podróż w czasie. Oprócz jednej z najbardziej widowiskowych dyscyplin jeździeckich, w stadzie ogierów w Łącku pojawili się także uczestnicy szczególnego konkursu. Chodziło o najpiękniejszy strój z epoki dwudziestolecia międzywojennego. Przypomnijmy sobie teraz tę elegancję sprzed wieku.
Powożenie to jedna z najbardziej widowiskowych dyscyplin. Wymaga precyzji, siły i niezwykłej harmonii między człowiekiem a koniem.
Mistrzostwa Polski Młodych Koni, nie w skokach przez przeszkody, do czego przyzwyczailiśmy już mieszkańców naszego regionu, a tym razem w powożeniu. I w ramach Mistrzostw Polski Młodych Koni jest to powożenie zaprzęgami jednokonnymi.
Oprócz emocjonujących zawodów w powożeniu był też konkurs na najpiękniejszy strój dwudziestolecia międzywojennego.
Zapraszamy do zgłoszenia się osoby, które mają ochotę przebrać się w stroje z tej epoki, czyli stroje w stylu lat 20., lat 30. Są to stroje bardzo eleganckie. Ta epoka charakteryzowała się pięknym, eleganckim strojem dla kobiety. Lata 20. to strój chłopczycy, lata 30. to piękne, eleganckie stroje, które inspirowane były Hollywoodem.
Ten ostatni weekend sierpnia, już myślę, że to będzie taka nasza tradycja, że będziemy zachęcać mieszkańców, żeby pobyli z nami tutaj na miejscu właśnie podczas różnego rodzaju wydarzeń, które my tutaj na miejscu organizujemy, ale właśnie, żeby wczuć się w ten klimat epoki i dwudziestolecia międzywojennego, czasu, kiedy stado powstało.
Przygotowanie strojów z epoki nie było proste.
Jest to bardzo skomplikowane. No muszę z tydzień poświęcić się nad szczególikami takimi, jak obszycia jakieś guziczki. Samo to, że w ręku szyję kapelusze.
Chętnie my, kobiety silberki, pokazujemy się po prostu. Mamy swoje stroje, mamy przygotowane, często właśnie wspomaga nas koleżanka, ale generalnie jest to dla nas jakaś forma rozrywki.
Nie zabrakło także akcentów związanych ze stadem ogierów w Łącku.
Jest to umundurowanie pracownika stadniny koni, stada ogierów, gdzie na otoku czapki jest podkowa, są obszyte taką pomarańczową żyłką na ramienniki, na rękawach również jest ta pomarańczowa żyłka. Jest to wyróżnienie właśnie tych pracowników.
Kolejny konkurs za rok. Anna Piotrowska, TVP3 Warszawa.